Szkoła Podstawowa numer jedenaście w Zielonej Górze od kilku lat współpracuje z niemiecką Grundschule w Schübel koło Hamburga. U podłoża wspomnianej umowy jest realizacja programu rodzinnego, a w szkole programu ekologicznego. Biorąc pod uwagę szczególne uwarunkowania geograficzno-przyrodnicze, gro programu ekologicznego realizowana jest w Polsce. W bieżącym roku szkolnym wspólnie z partnerem niemieckim, z inspiracji Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Zielonej Górze, Szkoła Podstawowa numer jedenaście w Zielonej Górze odkryła leśny kompleks promocyjny Bory Lubuskie. Zafascynowani wspaniałym materiałem poglądowym i naturalnym usytuowaniem, obie strony zdecydowały o wprowadzeniu na stałe do programu przyszłej wymiany pobytu we wspomnianym kompleksie. Rada Pedagogiczna przy Szkole Podstawowej numer jedenaście podjęła ponadto uchwałę o wprowadzeniu do szkolnego programu ekologicznego wyjazdów i pobytu uczniów w leśnym kompleksie promocyjnym.
Ja chciałem powiedzieć wszystkim dzień dobry. Jestem i powitać Was na terenie ośrodka powstającego, ośrodka edukacji przyrodniczo-leśnej. Jest on na terenie Nadleśnictwa Lubsko i w ramach tego ośrodka tutaj chcemy stworzyć, jest w fazie tworzenia, są takie sale wystawowe, w których będziemy prezentować las taki w miniaturkach, w obrazkach i pracę leśników. Nie chciałbym tylko być takim, który będzie mówił, ale również chciałbym, żebyście zadawali pytania i również swoje uwagi jakieś dotyczące przyrody, dotyczące, no chociażby takie, czy są sarny. I tu na tym takie leśne przedszkole specjalnie taka barwna tablica dla, dla zorientowania się, jak to, jak to w lesie. W, nie ma w zasadzie fragmentu lasu, który nie byłby zamieszkały przez jakąś grupę zwierząt czy, czy roślin. Wszystko jest wykorzystane.
Co to za drzewo? Z takimi liśćmi.
Buche, Buk.
Bardzo dobrze. Taki ma liść buk. Bardzo dobrze. Wszyscy zapamiętają sobie. Większość tych drzew, które tu mamy z taką szarą, siwą korą, to są buki. Te buki tutaj są oceniane najstarsze z nich, ponieważ jest to las, który jak gdyby sam się gospodaruje, to znaczy tak, jest starsze pokolenie drzew, pod jego okapem powstaje młode pokolenie.
Mhm, also äh, die Buche sind die ältesten Bäume hier äh, auf diesem, in diesem Wald. Sie haben äh, graue, äh, graue äh, Borke und äh, die Blätter sehen
I najstarsze drzewa tutaj, te buki najstarsze, są szacowane na dwieście pięćdziesiąt trzysta lat. Chciałbym zapytać, czy znamy to drzewo z takimi liśćmi?
Baum.
Klon jak? Dalej?
Sehr gut. Ahorn.
Klon jawor. Tak. Mamy tu kolejne drzewo, drzewo, które ma takie liście. Kształtem jest podobny liść do buka. Niemniej, jak się z bliska przyjrzeć, to ma brzeg taki piłkowany, ząbkowany.
To ma ostre końce. Jak to się nazywa?
Grab.
Gra. To była gra.
Taki pionier ruchu ochrony przyrody w Polsce, Adam Wodziczko, porównuje wodę w przyrodzie, w krajobrazie do krwiobiegu naszego. A jak to jest z bluszczem? Czy ten bluszcz jest rośliną chronioną, czy nie?
Nie. Tak.
I wszyscy mają rację, bo i chroniona, i niechroniona. A chronione są okazy kwitnące i owocujące.
Und äh, äh, wir wollen jetzt fragen, äh, was für andere Formen von äh, Naturschutz kennt ihr?
Tak. Rezerwat przyrody, tak jest. Jakie inne jeszcze formy? Jakie inne formy znamy?
Zabezpieczenia drzew. Park
Czyli pomniki przyrody, takie okazałe drzewa. Pomnikiem przyrody co jeszcze może być oprócz drzewa? Może być jakiś głaz narzutowy, tak jest.
Das sind Naturdenkmale. Zum Beispiel Bäume, Steine, äh, Baumkomplex, Baumgruppe.
Może być zespół drzew, grupa drzew.
W Polsce w piętnastym wieku król Jagiełło wprowadził ochronę gatunkową cisa.
Się
Słuchajcie, ale paprocie są pod ochroną. Nie wolno ich niszczyć. To jest roślina górska, typowo górska, rzadko spotykana na nizinach. Paprotka zwyczajna, żuki.
Kolekcjonujesz? On nie umie powiedzieć.
Uschnięty świerk. I ten świerk w łańcuchu pokarmowym odgrywa pewną rolę, ponieważ na nim żerują, kto na nim może żerować? Jakie owady? Korniki, inne owady techniczne, które stanowią pożywienie dla kogo? Dla dzięciołów na przykład. Huba brzozowa. Do czego ludzie wykorzystują drewno? W jakich gałęziach przemysłu? Do papieru, tak jest, na meble, na opał. W ponad dwustu różnych gałęziach przemysłu wykorzystuje się drewno w różnej formie przetworzenia, przerobienia. W Polsce na przykład rocznie we wszystkich lasach przyrasta około trzydziestu dwóch milionów metrów sześciennych drewna, a wycinamy około osiemnastu na potrzeby społeczne, na papier, na meble, na opał, na to, co wymieniliśmy. Co jest największym wrogiem lasu?
Człowiek i ogień! Człowiek podpalający lasy.
Człowiek podpalający, tak jest. To nieprawda, że butelki czy szkło podpala las. To ludzie podpalają, właśnie świadomie bądź nieświadomie.
No zapałem małego.
Chciałem powiedzieć, że wszystkie te zwierzęta, większość w zasadzie, jest pod ochroną. I nie należy się na przykład bać żmii zygzakowatej, mimo że ona ma jad i może ukąsić. Natomiast chciałem powiedzieć, że wszystkie zwierzęta leśne boją się ludzi.
A ten nic nie gryzie.
Ludzie, tam jest jaszczurka!
Wszyscy wiemy, że las jest domem zwierząt. I w lesie żyje bardzo, bardzo dużo zwierząt. Jednak my najczęściej spotykamy ślady ich bytowania, ślady ich, ślady pozostawione na piasku czy na śniegu zimą, tak? Tak, aha.
O, proszę bardzo, spójrz na to. Popatrz. Wyraźnie w tym miejscu przyszła sarenka i ugryzła ten listek. To są dowody na to, że sarenki tu są.
Kto narysuje paśnik?
W różnych piętrach lasu, na różnej wysokości, na drzewach możemy zaobserwować różne gatunki ptaków.
In verschiedenen äh, Höhen im Wald kann man verschiedene Gattungen von, äh, von Vögeln beobachten.
I tak wysoko w koronach drzew spotkamy sikory.
Äh, sehr hoch treffen wir Meisen.
Na pniach pod drzewe, na pniach drzew szukające owadów to dzięcioły na przykład.
Äh, auf den Stammen von, äh, von Bäumen treffen wir äh, Spechte,
Na to dzięcioł czarny, dzięcioły pstre.
schwarzer Specht.
A jak nam ptaki, ja może się zapytam was, nam, jak ptaki nam pomagają? Dlaczego są naszymi sprzymierzeńcami? Ponieważ co?
Szkodliwe owady.
Zjadają owady, tak jest.
Und ich stelle Frage jetzt deutschen Kindern. Warum äh, Vögel helfen den Leuten?
Wiosna jest najlepszą porą, czyli ten maj, kwiecień, maj jest najlepszą porą właśnie do posłuchania głosu ptaków, dlatego że później, kiedy już wychowują swoje pisklaki, to są zajęte karmieniem ich. Trudno nam sobie wyobrazić, jest w ogóle las, piękny park, czy w ogóle jakieś zarośla bez głosu ptaków. Byłoby to taki, byłby ten las takim niepełnym, jakimś pozbawionym dodatkowego uroku, prawda? I on jest na tyle dokładny, ten zegar, że można dać się obudzić głosem danego gatunku ptaka.
Zwei sind, in zwei gibt es Ausstellungen.
Chcemy wam pokazać las w takich zmniejszeniu. Tam widzieliśmy las prawdziwy w naturze, a tutaj troszeczkę jak ten las powstaje.
Wir haben schon Wald, natürliches Wald, natürlicher Wald gesehen. Und jetzt wollen wir euch zeigen, wie entstand der Wald.
Powołany. Jestem wędkarzem.
No i sarna, ale kozioł sarny.
Sarna, tak? Kozioł, kozioł sarny, bardzo dobrze.
Ja gut.
To naj, najmniejsze pokolenie, uprawa poprzez młodnik, czyli już taki większy, tak jak widzieliśmy koło paśnika, przez tyczkowinę, tyczkowinę, takie, takie nazwy, ponieważ kiedyś tyczki do grochu z takiego właśnie lasu się wycinało.
Powodują ich osłabienie oraz zniekształcenie pni drzew w przyszłości.
Die machen alle falsch rum, ne?
Mogli przygotować na to, co będą
Aha, dobrze, dobrze, to adresy by to.
To ja myślę, że do, dotrzemy, dotrzemy, dotrzemy.
Aha, ze szkoły, tak. Mhm.
Tak, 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 tak.
Adresse über, über die Schule und
Tak.
Ja.
wir freuen uns,
Mhm.
Tak.
wir freuen uns in Scheeßel,
Dotrzemy,
To fajnie,
wenn wir dann
dotrzemy.
oczywiście.
hier von ihm mal hören, was er alles noch vorhat.
Jeżeli będą się cieszyć jeżeli otwarciu i, i dalej wielu miłych gości.
Dziękuję i zapraszam serdecznie.
Danke und
Dziękuję i do widzenia.
<laughs>